Krzysztof Stanowski, znany dziennikarz i celebryta, w roku 2023 zdecydował się na publikację materiału, który dotyczył Natalii Janoszek. Te działania nie pozostały bez reperkusji. Celebrytka postanowiła pozwać nie tylko Stanowskiego, ale także kanał sportowy, na którym pojawił się kontrowersyjny film. 10 grudnia sąd wydał wyrok, który choć nieprawomocny, zobowiązał pozwanych do usunięcia filmu zatytułowanego Jak zmyślić karierę i trafić na szczyt. Natalia Janoszek versus TVN Polsat i TVP oraz do zapłacenia Natalii Janoszek zadośćuczynienia w wysokości 20 tysięcy złotych. W swoim wystąpieniu, które opublikował na kanale Zero, Stanowski postanowił podzielić się swoimi refleksjami na temat tej sprawy. Już na początku zaznaczył, że czuje się zwycięzcą, ponieważ nie ma potrzeby, by przepraszać aktorkę. Uważam, że wygrałem, ponieważ nie muszę jej za nic przepraszać, a to było najważniejsze w tej sprawie, stwierdził. Jednak podkreślił również, że sprawa nie jest do końca wygraną z racji zobowiązania do zapłacenia odszkodowania oraz usunięcia filmu przez kanał sportowy. W dalszej części swojego materiału odniósł się do uzasadnienia sądu, które według niego było niewystarczające i czekał na pisemny dokument dotyczący wyroku. Czekam na uzasadnienie pisemne, zwłaszcza po tym nagraniu pani sędzia na pewno się mocno zaangażuje, żeby to pisemne uzasadnienie było jak najlepsze, mówił, wyrażając swoje niezadowolenie z ustnej argumentacji. Natalia Janoszek, w międzyczasie udzielając wywiadu dla Plejady, zasygnalizowała, że wyrok sądu przyniósł jej satysfakcję. Jestem bardzo usatysfakcjonowana wyrokiem. Najważniejsze jest to, że kłamliwe treści na mój temat zostaną usunięte, powiedziała, podkreślając, że sumy odszkodowania nie są dla niej kluczowe w obliczu faktu, iż patoyoutuberzy mogą tworzyć fałszywe treści bez obaw o konsekwencje. Janoszek dodała, że przeprosiny ze strony Stanowskiego nie mają dla niej szczególnego znaczenia, ponieważ uważa, że nie byłyby one szczere. Celebrytka podniosła także kwestię osobistego ataku, który zdaniem jej i wielu innych był motywowany prywatnymi porachunkami, a nie dbałością o standardy w branży. Oczywiście nie chodziło mu o cel społeczny i obronę aktorów po szkołach przed amatorami, a o prywatne porachunki, powiedziała, nawiązując do słów Stanowskiego. Kiedy dziennikarskie Zero dostrzegło, jakie korzyści finansowe i zasięgowe przynosi im to, co dzieje się wokół mnie, postanowili kontynuować temat, wymyślając wciąż nowe sensacyjne historie. Skwitowała, podkreślając nie tylko osobisty wymiar tej sprawy, ale również szersze jej konsekwencje w kontekście dziennikarstwa i odpowiedzialności influencerów. Sprawa ta z pewnością nie jest zamknięta, a kolejne rozdziały mogą przynieść jeszcze więcej emocji oraz dyskusji na temat granic wolności słowa i odpowiedzialności za treści publikowane w mediach społecznościowych. Stanowski i Janoszek pozostają w centrum uwagi, a publiczność z niecierpliwością czeka na dalszy rozwój wydarzeń.